Damy radę? Co prawda nie za pasem, a na głowie. Sroga zima. Za chwilę dowiemy się, jak chronić się przed mrozem i jednocześnie manifestować fajny styl. Tu znowu Modna Telewizja. Zaczynamy. Dlaczego pomysł na minioną epokę?
To znaczy projektanci w ogóle bardzo często inspirują się minionymi epokami. Ten temat akurat chodził za mną jakiś czas, to głównie dzięki opowieściom mojej prababci, która bardzo mile wspominała tamte czasy. Moja rodzina pochodzi z terenów, które teraz już Polską nie są, <laughs> właśnie zza wschodniej granicy. I ten temat przez to mi był zawsze w jakiś tam sposób bliski. Natomiast przede wszystkim śledzę trendy, jestem zawsze bardzo do przodu przez to, że mam kontakt z biurami trendów, które tam z Paryża, z Amsterdamu, więc też wiedziałam, że ta carska Rosja będzie na topie. Także to było też w tym trochę kalkulacji.
Zapytam z ciekawości, wspomniałaś o prababci, czy to przekazy rodzinne, czy miałaś szczęście usłyszeć tę opowieść i tą całą historię o minionej epoce osobiście?
To znaczy ja miałam okazję usłyszeć osobiście, ponieważ moją babcię jeszcze, moją prababcię znałam, także pamiętam jej opowieści, aczkolwiek byłam mała, więc one nie są takie świeże w mojej głowie.
Przypomnijmy nazwę kolekcji.
Kolekcja nazywa się Carina, czyli tłumacząc na polski Caryca. I z tytułem zawsze mam wielki problem i było milion propozycji tytułów, ale w końcu ten właśnie jeden krótki okazał się chyba takim najtrafniejszym. Od razu wiadomo, o co chodzi.
Rozumiem, czyli można powiedzieć, że zainspirowała cię caryca Katarzyna?
Nie, raczej w ogóle o niej nie myślałam. Myślałam bardziej o osobach, które się tam na dworze wtedy poruszały, ale nie aż tak wysoko, nie caryca. To znaczy chodziło o to, żeby to w jakiś sposób tytuł się kojarzył, ale nie myślałam o carycy Katarzynie.